Zobaczcie, Jezu, oni tu tak skaczą, jakoś bujają się. Jezu, ten idzie go przytulić. My kamaraden. No, tego nieświadomie, to teraz będzie zasadzka! Dawaj z bara. O Jezu, dwóch od razu na starcie zabitych. O Jezu. O Boże. Kolejne oddziały pomasakrowane. Kto posprząta tyle mięsa rozpaćkanego? Ja nie wiem. Hej, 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 witajcie w Company of Heroes dwa, ale cóż to jest? Patrzcie, Company of Heroes trzy zostało tam niedawno jakieś nowe informacje pokazane i teraz już wiemy, że premiera odbędzie się siedemnastego listopada, czyli za jakieś tam około sto dwadzieścia dni, lekko ponad. I można też pobrać sobie jakąś misję alfa, to też spróbuję ogarnąć, w ogóle to spróbuję ogarnąć na streamie te filmiki i tak dalej, żeby tamtego nie oglądałem jeszcze, tylko właśnie widziałem tutaj, że tak mi wyskoczyło. I spróbujemy zrobić to na żywo, więc to jest taki plan, ale w dzisiaj, dajmy powtórki, jest. W dzisiejszym wydaniu będzie zwiad, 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 wysłany przez Michciopa. Gra jako Amerykanie kontra Too Easy to Kill jako Oberkommando na to też w sumie znanej nam mapie. I wiemy tyle, że gra ma być dosyć dziwna, ma być dużo zrzucania bomb i nawet ma być atak na sztab, więc bez zbędnego tego wczytujemy. No i zaczyna się bitwa, więc zaczniemy my od przedstawienia sobie graczy. O, proszę, kultura Michciop jest super. Na górze jako niebieskie O K W Too Easy to Kill z całkiem wysoką rangą, ale jak mamy też się przekonać, ranga tutaj nie ma o wszystkim świadczyć. I Michciop oczywiście nasz widz, który podesłał nam to nagranie, gra jako czerwoni Amerykanie, który ma oto takie poziomy. Eee, o, już zostały tutaj powybierane bajery. Niemiec, niemiecki grill w tym wydaniu, Feuersturm, śmieszny Flammenpanzer, Panzer, Hetzer, no takie tam zestawy szturmowe, amunicje, bla bla bla, ciężarówka, to jest takie, taki złom śmieszny, Boże, co to jest, co to za taktyka <laughs> zajmowania przede wszystkim amunicji, ciekawe. No i tutaj ogień zaporowy z wyrzutni rakietowej może być całkiem groźny, ale to jeszcze się okaże. A jego pierdolety na dziś to jakieś tam celności do ludzików, o Jezu, pancery mają większy pancerz, super. I znowu tam ludziki strzelają szybciej, no to ciekawe, jak ten buff działa, że tam kurde jakieś <laughs> karabiny czy inne moce na nich działają. Natomiast Michciop może wybrać jako Amerykanie kompania szturmowa, miejska nawet, o to, to całkiem lubię, Rangerzy są spoko, te zestawy szturmu miejskiego też nie są najgorsze. O, kompania wsparcia zwiadu to jest podobno najgorsza amerykańska doktryna. I kompania kawalerii pancernej, o też Rangerzy, Pershing jakby przyjechał, to byłoby nieźle. Co tu się już, wymiany ogniowe. No tutaj oczywiście saperzy szturmowi rozgromią oddziały tyłowe, bo nie mają szans. Siła ognia po prostu jest większa, chociaż tutaj strzelcy już, kurde, schowali się za tą amerykańską barierą przeciwczołgową, którą zbudowali niestety te oddziały tyłowe, no i mogą się tam ładnie chować. Ty co, kurde, patrzcie, ten strzela, a ci, a tam w dupie mają, chłopaki nie przesuną się. Kubelwagen również gdzieś tu już jeździ. Ale bajery Michciopa na dziś to większa celność ludzików, strzelcy zdobywają doświadczenie szybciej i tutaj przeładowują i strzelają o dwa procent szybciej. Uuu, tutaj strasznie te Ci strzelcy się wrąbali w jakieś bagno. Ostrzelani z każdej strony. Patrzcie, jak dużo daje dobra osłona. Stali za tym tym, wytrzymali ogień najpierw całych tych jednostek tyłowych, a jeszcze później od strzelców ostrzał z pięciu typów. No dobra, może nie pięciu, bo tych dwóch tutaj coś kurde. Czy się stoi, czy się leży, to chcieli wypłatę, no ale pewnie tylko <laughs> jeszcze na, na domiar beki, pewnie tylko oni przeżyli z tego starcia. Tych dwóch, co nic nie robiło, chociaż cegły się nie rozleciały, a mogą fajnie się rozlecieć. No ale przeżyli, przeżyli ci tutaj i zajmują paliwo. Ale za to dół mapy został totalnie zignorowany przez O K W, dlatego Amerykanie mogą tutaj sobie trochę porządzić. Ale patrzcie na te niemieckie tego, cały czas coś budują, cały czas coś jest tutaj w robocie. Kubelwagen spotkał się ze strzelcami, no ale są tutaj ze średnią osłoną, więc powinni sobie poradzić. Kolejny oddział Volksgrenadierów, to już trzeci. Natomiast Amerykanie już jest, kapitan na polu bitwy. Nie, kto tam? Kapitan przejmuje dowodzenie, tak? <laughs> Sobie gadają, bara można mu zainstalować, bardzo fajna rzecz. Zwiększa siłę jego ognia. No tutaj oczywiście siła strzelania tutaj chłopaków powinna zniszczyć tych całych Volksgrenadierów, no tylko że jest tutaj Kubelwagen, który oflankował strzelców, dlatego mogą mieć oni problemy. No właśnie, normalnie by wygrali, no ale jednak co flanka, to flanka. Dużo, to znaczy właśnie ciężko powiedzieć, czy coś flankuje, czy nie, no bo <laughs> nie ma dokładnego jakby odpowiedzi od gry. No i ewentualnie po obrażeniach można to zobaczyć. Jezu, oni tu tak skaczą, jakoś bujają się. Jezu, ten idzie go przytulić. My kamaraden. No. O, zaraz bara mu zainstalują, to Kubelwagen powinien być troszeczkę smutniejszy. Może nawet przewidział to. Postanowił go wycofać tu na wstecznym. Jeszcze tu, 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 tu. Ale znowu nadchodzą Volksgrenadierzy od góry. Tu jest całkiem sporo dobrej osłony. Już jest kapitan z barem. Oj, tutaj troszeczkę zbyt dużo chyba Niemcy obsadzili pozycji. Z góry idą ci saperzy szturmowi ze szturmgewerami, zniszczą tutaj na pewno tych strzelców. Kapitan musiał się wycofać i tutaj za murkiem. No strasznie dużo dobrej osłony jest. Ale co to mamy? Kompania wsparcia zwiadu. No w teorii najsłabsza z doktryn amerykańskich, tak, tak przynajmniej mówią statystyki, no ale zobaczymy, co tu zostanie wykminione. One dają tutaj taktykę rajdów, pojazdy mogą zajmować bariery, pathfinderzy zwiadu, tu oni już są, proszę. Nie mają żadnych ulepszeń, ale mogą wezwać fałszywy ostrzał, mogą prawdziwy <laughs> ostrzał wezwać. I jest to raczej jednostka typowo do, no jak sama nazwa mówi, zwiadu lub takiego wsparcia właśnie, że sobie stoją za osłonką i sobie fajnie tutaj ostrzeliwują wroga. Jezu, strasznie dużo dają, patrzcie te dobre osłony. Volksgrenadierów nie można było się stąd wyzbyć. Ale Pathfinderzy wydaje mi się, że mają broń właśnie taką idealną na jakiś e, troszeczkę dalszy dystans. Chociaż co oni tu mają? O właśnie, widzicie, ten ma nawet celownik.
Tak, czyli wszyscy mają ten jakiś M jeden, no ten karabinek taki tam śmieszny, co mają ci jednostki tyłowe, ale jeden z nich ma tu jakiś bardziej snajperski karabin. Uuu, bar z takiej odległości to powinien, jak z Call of Duty, na easy jak się gra. Wszyscy padają jak muchy. Co to jest? Volksgrenadierzy, zaraz znowu coś tutaj lecą w kulki. O, fajne, fajne pozycje do naprawiania tego złomu. Schowany sobie za krzaczkami, ale co ciekawe, na pewno słychać tutaj chłopaki. Co to słyszycie? Tę spawarkę za krzaczkami? No właśnie, oj, tutaj bez osłony troszeczkę kapitan. Ciężka sprawa, musiałby tutaj do tego leja wejść po jakiejś bombie czy czegoś. No ale ci saperzy szturmowi również nie mają jak podejść. Tutaj znowu ten murek. Gdyby Amerykanom udało się jakoś rozwalić te rzeczy, to myślę, że Niemcy mieliby większe problemy, żeby tutaj coś zdziałać. Ci strzelcy jedni chyba gdzieś zginęli. Było dwóch strzelców, wydaje mi się. Gdzieś tutaj musieli nam zemrzeć w tym całym. No w sumie leży tu ich mnóstwo. Faktycznie może gadamy o tych Pathfinderach, to ci strzelcy tutaj niestety polegli. No ale tutaj na razie solidne easy to kill, czy tam too easy to kill, solidna tutaj linia właśnie trzech Volksgrenadierów. Wsparcie ze strony saperów szturmowych. Wygląda to na razie bardzo, bardzo normalnie, chociaż gra ma być dziwna, no to wszystko jeszcze przed nami w takim razie. Punkty zwycięstwa dwa do jednego będzie w takim razie. Dół jest totalnie amerykański, plus, patrzcie, Amerykanie zdołali odciąć paliwo. Michciop tutaj bardzo ładnie ten punkt sobie zajął, nawet nie zneutralizował, ale zajął. Dopiero teraz Niemcy się skapnęli. Ej, coś tak cienko z paliwem, nie? Tam Hans się skarży, że kurde Kubelwagen już ledwo na, na oparach jeździ, a paliwo przecież takie drogie. Dopiero teraz się skapnęli. No myślę, że to jak widać paliwowo na pewno troszeczkę wpłynie na to wszystko. Co to jest? Ostrzał na środku. U, jest amerykański blob. No tutaj zwłaszcza ten bar dużo daje. Jeśli jednostka jest nieruchoma i dystans nie jest zbyt daleki, to ten bar na pewno daje tutaj niezłą przewagę ogniową. Pathfinderzy zwiadu. Szkoda, że mają tak mało tych umiejętności. O! <laughs> Patrzcie, jak chamsko weszli do tego domku przed Volksgrenadierami, którzy zostali ulepszeni w pakiet karabinów eee, S T G czterdzieści cztery. O, tutaj widzicie, jak on wali. Masakruje tych saperów szturmowych tym barem. Jeszcze tutaj jest przecież kapitan z Thompsonem. No ale niestety Niemcy teraz obsadzili ten budynek. Amerykanie musieli się wycofać, bo bali się oczywiście granatu zapalającego Volksgrenadierów. Ale z takiej odległości zapewne kapitan jest bardzo zadowolony. Patrzcie, siedmiu zabitych. No niedawno się pojawił, a już ma drugi poziom doświadczenia. Zapewne to wszystko dzięki temu właśnie barowi.
Niestety pakiety granatów dla Amerykanów jeszcze nie są dostępne, ale coś tutaj jeździ, coś tutaj, n, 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 coś słyszę. To jest nic innego jak M osiem Greyhound. Przyzwany, oczywiście, no przyzwany w sumie yy, dzięki doktrynie wsparcia zwiadu. No, nie zajechać silnika, już ma zaraz obsadzony na czopie karabin maszynowy. O, on ma taki fajny, patrzcie, to jest kartacz M dwa. Widzieliście, jak mu pierdyknął tym, tym? Uuu, zneutralizował ich bardzo ładnie. Greyhound tutaj ewidentnie już pokazuje swoją przydatność. No, kartacz jest oczywiście bardzo groźny, to wystrzeliwuje pocisk taki metalowy, Jezu, śrucinami, Jezu, jakie to słowa. Zdziesiątkować piechotę właśnie zbitą w grupę. No jak wiedzieliśmy, tu byli chłopacy zbity w gru-, <laughs> zbici w grupę, tylko tyle z nich zostało. Fajny, fajny pojazd, zwłaszcza na takie właśnie, nie jest zbyt drogi. Można go dosyć, dosyć szybko skombinować. Bardzo fajnie jest właśnie tak, jeśli chodzi o takie wczesne pojedynki tutaj, na przykład takiego Kubelwagena mógłby na spokojnie ściągnąć, chociaż patrzcie, mamy tutaj wykrywanie. Załoga pobliska yy, tego wykrywa zamaskowane jednostki przeciwnika. Pathfinderzy już też, patrzcie, tylko pięciu zabitych, a już drugi poziom doświadczenia mają. O, tutaj szturm, saperzy szturmowi chcą zbliżyć odległość, ale żeby tutaj nie dostali zaraz kartaczem. Ile to kosztuje? trzydzieści pięć amunicji, to nie jest takie tanie. No, ale jego działko małe jest potężne przeciwko piechocie, jeszcze obsadzony karabin na czopie. Bardzo, bardzo skuteczna jednostka przeciwko miękkim celom, jakimi są oczywiście piechociarze. Smutne ludziki, które giną zawsze na pierwszej linii frontu. O, kolejny tutaj czyżby oddział Volksgrenadierów miałby zostać zmasakrowany, obraca się. Pff. O, Panzerfaust leci, dostał jednego tutaj gościa, przez, został zresztą. <laughs> Jezu, dopiero co się pojawił, został zabity już od razu, ale co się dzieje? Próbuje ich zneutralizować. A to jest oczywiście wyczerpywanie zasobów niemieckich, taka walka. Działo piechoty tutaj ostrzeliwuje, niemiecki M G trzydzieści cztery. Na punkcie zwycięstwa przygwoździł kapitana, ale my skupiamy się na Greyhoundzie. Jezu! Te wszyscy na jeden zdrowia praktycznie Niemcy tutaj się bawią w tym sztabie. Jest pierwszy atak na sztab w takim razie. <laughs> Będziemy je liczyć chyba, ale Raketenwerfery już nadchodzi od północy, trzeba uważać. Greyhound ma uszkodzony silnik. Tego złapanie jego nie byłoby naj-, najtrudniejsze. dwanaście jednostek piechoty już zmasakrował. Lepiej orientować się w sytuacji, zwiększaj zasięg widzenia. Celność i szybkostrzelność głównej armaty i co... No. Akurat <laughs> załoga sobie wysiadła. No to nie przeczytamy zbytnio tam trzeciej gwiazdki. Wy możecie zapauzować, no ale ja niekoniecznie. Roznoszą nas tu na strzępy. O, Raketenwerfer, patrzcie, w budynku się schował, żeby tutaj upolować tego Greyhounda. Już naprawiony, błyskawiczna naprawa. Super załoga amerykańska. I dwie, czy tam dwa punkty paliwowe w sumie należą do Amerykanów, czyli o, jak widzimy, <laughs> bardzo czuć, odczuwa to na pewno Michciop, że on pływa w tym paliwie, po prostu on jest Orlen, C P N, wszystko jest pod jego władzą tutaj. <laughs> Saperzy szturmowi zostali wyposażeni w zestaw bojowy, czyli jednego pancerszreka, żeby przeciwdziałać lepiej temu Greyhoundowi. Fajnie. Uuu!
Tutaj widzę, że wezwali ostrzał artyleryjski za sto czterdzieści amunicji, to jest dosyć sporo. No ale budynek został nieodwracalnie zniszczony. No tutaj został zauważony ten Panzerschreck. Greyhound musi się troszeczkę lepiej pilnować. Ale wcale nie jakoś bardziej. Amerykański blob znowu atakuje, drudzy strzelcy zostali wyszkoleni. I działo przeciwpancerne w razie tak, wiecie, prewencyjnie nadchodzi, gdyby tam Oberkommando chciało przyzwać sobie jakieś jednostki pancerne. Ale co najbardziej się dziwię, że y, tutaj, oni chyba sto lat stali tutaj ci Volksgrenadierzy, ale nie atakuje tego paliwa przede wszystkim, góry nie atakuje. Strasznie dziwne. Tutaj wspominał właśnie Michciop, że <clears throat> to doświadczenie to jest takie strasznie mylące właśnie, że niby tutaj chłop, jak sobie przypomnimy, Too Easy to Kill ma maksymalny poziom doświadczenia tutaj, trzeci poziom prestiżu, setny poziom, a mimo to widzimy strasznie, strasznie jakoś tutaj się pogubił. Nie atakuje żadnych flank, tylko na środku tutaj za tym żywopłocikiem sobie, sobie się chowa. Kapitan niestety nie ma żadnych granatów, żeby poczęstować tych Volksgrenadierów, ale podchodzi na bardzo bliską odległość, zauważył pewnie Raketenwerfera. O, została użyta tutaj jakaś umiejętność. Czyżby to miał ostrzał artylerii? Nie, chyba jakiś... A, jest tutaj, patrzcie, bomby kasetowe. Za sto dziesięć można je przyzwać. No, oczywiście miażdżąca umiejętność przeciwko piechocie. No i Pathfinderzy już mają maksymalny poziom doświadczenia, na pewno masakrują to wszystkich z daleka. M G trzydzieści cztery został skradziony niemiecki, no to zbyt długo sobie nie postrzelał. Jezu, patrzcie na tą mapę, jest cała czerwona praktycznie. Mikciop totalna dominacja, jeśli chodzi o pół. Tutaj cała północ jest praktycznie, już tylko niemiecki sztab został. I tutaj Niemcom jeden, dwa, dwa punkciki mają dosłownie. Masakra. Jeśli tylko ta gwiazdka tutaj się trzyma, no bo są skampieni ci Volksgrenadierzy za tą dobrą osłoną. O Jezu. Schwerer Panzer tutaj Obersoldaten przyzywa. Został w dosyć ciekawym miejscu zbudowany. Zwłaszcza przez ten żywopłot. Osłania tutaj akurat, patrzcie, ma zasięg na to, żeby za osłoną, jeśli ktoś, ktoś z Amerykanów się schowa, schowa, może ich zmasakrować. Całkiem, całkiem fajna pozycja. No ale jak widzimy, dostał też potężne obrażenia, zwłaszcza jeśli tutaj będzie przyzywany ten ostrzał artyleryjski. O, granat zapalający. No niestety ci Pathfinderzy amerykańscy nie są totalnie jednostką, żeby otrzymywać zbyt dużo obrażeń. Nie są tacy, żeby walczyć na linii frontu, jak na przykład Obersoldaten. Oni jak najbardziej są twardzi. Się nadają do tego. Greyhound. Drugi poziom doświadczenia już. Zaraz kartaczem jakim pierdyknie, to może ich nawet zniszczyć. Mają też w sumie Volksgrenadierzy czwarty poziom doświadczenia, ciężki odwrót i zostali zmasakrowani w odwrocie przez maksymalnie doświadczonego kapitana, który ma już dwanaście zabitych osób na koncie. Obersoldaten również, pierwsze tutaj starcie na froncie, ciężka, ciężka sytuacja. Nie udało mi się nic działać, stracili dwóch ludzi. O, ale działo przeciwpancerne pewnie chciało zniszczyć Schwerer Panzera, niestety. Ono ma oczywiście większy zasięg niż Schwerer Panzer, ale coś tutaj się pogmatwało i załoga natknęła się na ostrzał Schwerer Panzera.
No ciężka, ciężka tutaj sprawa, ale <laughs> głównie dla Niemców, ponieważ nie mogą, no nie mogą się obudzić, że tak powiem. O, o, znowu puf, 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 puf. O, jeden chłopak dostał, ale działo zostało zabrane na bezpieczniejszą pozycję. Kapitan skampiony tutaj, czyli jeśli coś tutaj się wychyli, jak na przykład ci obersoldaty niczego nieświadomi, to teraz będzie zasadzka! Dawaj z bara. O Jezu, dwóch od razu na starcie zabitych. A to jest dużo, dużo zasobów ludzkich, żeby uzupełniać te oddziały. To było dobre. Co tu się dzieje? Czy mamy jakąś artylerię amerykańską? Jeszcze nie. Raketenwerfer odwrócony kompletnie nie w tą stronę. Greyhound ma idealne pole do popisu. O, dostał pierwszą rakietą. No zejdzie prawdopodobnie na trzy rakiety. No, bardzo mało zdrowia mu zostało, ale oczywiście powinien się wycofać. Nie ma nic a nic, co mogłoby go gonić. A działo przeciwpancerne znowu jest pod ostrzałem Schwerer Panzera. Na jakiej to odległości? Co jest? A jeszcze działo piechoty tutaj wali z bazy, patrzcie. Dobra, zobaczmy sobie zasięg tego działa. Weź, pro, proszę się rozłożyć. Proszę nie robić jaj. Został zniszczony murek, czyli już nie jest za niczym osłonięty i... Nie, znowu zostały użyte bomby kasetowe. Całkiem... Wow! Raketenwerfer został zneutralizowany tutaj na, dosłownie na krańcu ostatnią bombą kasetową. Och, dział piechoty ostrzeliwuje Pathfinderów, zwiadowców. Ale cała mapa moim zdaniem po prostu to już będzie bardzo, bardzo trudne dla Easy, Too Easy to Killa się odbić, ponieważ Michcio no, po prostu ma taką przewagę w zasobach teraz, że jo, już tworzy tutaj jednostki prawdziwe, pancerne, a jedyne co będzie mogło ich przeciwstawić się to tutaj właśnie Raketenwerfer, może Schwerer Panzer, ale nic więcej. O, wreszcie tutaj jakieś paliwo chciał zająć sobie Too Easy to Kill, ale błyskawiczna reakcja Michciopa nawet użył tej umiejętności, taktyka rajdów za czterdzieści amunicji. Pojazdy mogą przejmować punkty. Zobaczcie, Greyhound zdobył tutaj faktycznie punkta. Co tu wybuchło? A, ostrzał ognisty, to jest też specjalna pasywka właśnie. E, amunicja zapalająca dla na przykład takiego działa piechoty, to jest tutaj za dwadzieścia amunicji. No całkiem niezłe, zwłaszcza jeśli coś tutaj stoi w miejscu, jak na przykład właśnie to działo przeciwpancerne. <laughs> Tutaj chłopaki muszą, muszą wrócić do sztabu, uzupełnić yy, straty i się uleczyć. No ale Niemcy są praktycznie co, totalnie pod sztabem tutaj trzymani. Gdyby jeszcze tu rozwalić tylko ten złom jakiś, nie wiem, no co to są cegły, jakiś syf, no to prawdopodobnie nic by z tego nie zostało. Kolejny zostaje przyzwane kolejne działo piechoty. Troszeczkę dziwne, zwłaszcza że można się spodziewać tylko e, sporej ilości amerykańskich pojazdów. Raketenwerfer kolejny, no to już właśnie o wiele lepszy wybór, do obrony zwłaszcza. Paliwo niestety nie zostało zajęte, ale zostało zneutralizowane. I mamy pierwszy czołg średni Sherman, który już został zamontowany tutaj na czopie. Karabin maszynowy.
Jaka została użyta y, amunicja? Burzące chyba, nie? Da. Strzela burzącymi, które sobie właśnie idealnie nadają na piechotę, na budynki, na takie rzeczy. No ale tutaj Raketenwerfer już był też czujny i go ostrzelał troszeczkę. No. Ciężki żywot Shermana. Co to jest? <laughs> Jaki punkt zajmują, tylko po co ci Obersoldaten? Trzy punkty zwycięstwa na koncie Michciopa. Bardzo ładnie topią, no punkty zwycięstwa, jakby nie mówić. Punkty zwycięstwa aliantów. A, to jest punkty zwycięstwa przeciwnika. Co? Ale dziwne tutaj to nazwane. Ale tak jest, już tylko trzysta punktów zostało Too Easy to Killowi. Znowu ostrzał zapalający na działo przeciwpancerne. No i ten skradziony M G trzydzieści cztery niemiecki bardzo ładnie tutaj przyszpili pewnie, no właśnie, przygwożdżenie, przyszpilenie. Palimy się, co jest? Czyżby? Niestety, Greyhound został zneutralizowany. No, dwa Raketenwerfery, zwłaszcza że jeden był skampiony, a on schodzi na trzy strzały dosłownie, albo nawet dwa, jeśli pewnie w boczny albo tylny pancerz dostanie. Szkoda, tutaj ja ci salutuję, nie widzicie tego, ale podnoszę rękę. Um, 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 tam honory oddamy, purpurowe serce prześlemy rodzinie. Szkoda. Szkoda Greyhounda, ale na jego miejsce zostanie już w teorii zastąpiony haubicą samobieżną, czyli wreszcie Amerykanie używają swoich dużych, naprawdę Amerykanie mają bardzo, bardzo dużo opcji artyleryjskich. Moździerz. Eee, tutaj nic, ale jest haubica. Albo tutaj nawet mobilna haubica samobieżna. W postaci takiego fajnego czołga, bardzo szybko strzela. Bardzo ją lubię. Zawsze nazywałem ją M osiem A jeden, haubica samobieżna mój ziomek. O, patrzcie, ona tutaj sobie stanie. Strasznie szybko przede wszystkim strzela. I bardzo fajny ostrzał przeciwko piechocie zwłaszcza. O! Tylko tutaj walnęła sobie w taki tutaj jakiś dzban czy inny. O, wreszcie rozwaliła to i można strzelać. <laughs> Pamiętajcie, jeśli coś wam blokuje pole ostrzału, to po prostu to rozwalcie. To jest dzisiejsza nauka haubicy samobieżnej. No, przeciwko może budynkom nie jest aż tak mocna. Sherman pod ostrzałem, no tutaj Raketenwerfery dwa aż w bazie skąpione. O, o, Kubelwagen. Mm, mm. Tutaj działo piechoty, a gdzie jest drugi Raketenwerfer? Jeden tutaj, drugi tutaj. O, o, boczny pancerz. O ja, poza kontrolą. Sherman został zneutralizowany. Znowu ostrzał. Czy tam ostrzał, zrzut bomb kasetowych. No niestety czołg średni został zniszczony, ale tutaj <laughs> Raketenwerfer z góry nie może zniszczyć tego. O, wreszcie dostał w bok, ponieważ te rurki tutaj go osłaniały. Strzał poleciał. Bardzo mało zdrowia, no ale nic mu już nie zagrozi, ponieważ Niemcy nie mają żadnych pojazdów, żeby tutaj atakować.
No i co, wydawałoby się, że tu easy to kill jakby, no fajnie punktuje, nie? Zniszczył Shermana, zniszczył tam Greyhounda i tak dalej, no ale to tak naprawdę jest wszystko, o, szczerze mówiąc, o kant dupy rozbić, ponieważ tracą bardzo dużo punktów zwycięstwa. Zostanie im zaraz już tylko dwieście. A patrzcie na sytuację na mapie, Wszy-, cała mapa niemalże jest czerwona na przewagę oczywiście Michciopa. Znowu M G skradziony tutaj przygważdża ludzików. Obersoldaten smutni. Pod ostrzałem, płaczą. Ue. No i muszą się wycofać oczywiście, ponieważ strzelcy z takiej odległości by ich dobili. Ale tutaj się szykuje jakaś w teorii flanka, nie ma tutaj zasięgu. E, ten M G skradziony. O! Dostali tutaj jakimś granatem. A, granatem, no pewnie działo piechoty tutaj wa-, wa-, bardzo ładnie położyło dwóch strzelców. Kolejny Sherman na polu bitwy, a działo samobieżne jest naprawiane. O, jakiś samolocik został użyty. Czyżby to miał być zwiat? Tak jest, zwiat powietrzny pana majora.
Zamknij tą dupę tą skórę śmierdzącą.
Panie majorze, co teraz? Gdzie pan w ogóle jest? A, w bazie sobie pan siedzi. O, znowu, o Jezu, ile tutaj podobno, ile? osiem razy chyba te bomby kasetowe zostały użyte, no ale nie dziwota, skoro cała mapa praktycznie należy do Michciopa i on, patrzcie ile tej amunicji, siedemdziesiąt amunicji dostaje praktycznie. Na minutę tam chyba się to się liczy. O, o, znowu pod ciężkim strzałem, czy będzie strzał? Nie. Raketenwerfery były w złą stronę odwrócone. Ale no nie ma, nie mają łatwego życia tutaj te pojazdy amerykańskie. No ale kolejny Sherman zostaje przyzywany. No z takimi przychodami to naprawdę można używać tych umiejętności, wszystko na lewo i prawo po prostu. Bez w ogóle tam jakichkolwiek problemów. Tutaj niby północ, taka jakaś nieśmiałe niemieckie posunięcia są. Znowu została użyta amunicja burząca, która masakruje po prostu niemieckie oddziały, które nawet tutaj, proszę, osiemnastu zabitych. Czwarty poziom doświadczenia, coś tu się trzyma niby. O, <laughs> zrykoszetował strzał z tego działa piechoty. Nie, wydaje mi się, że te działa piechoty to nie jest taki do końca najlepszy pomysł. Zwłaszcza, że właśnie przydałoby się coś, co by się przebiło przez amerykańskie tutaj e, linie obrony, a nie coś, co by ich tam podgryzało, podgryzało, to takie wiecie, oni sobie wycofają na spokojnie. A i tak nic tutaj to nie daje, ponieważ Niemcy nie przejmują żadnych punktów zwycięstwa, nic z tych rzeczy. O, o, czyżby zaraz została znaleziona? No ale Schwerer Panzer oczywiście. Tutaj, o, zostało coś użyte zapewne. Znowu, znowu zrzut tych bomb kasetowych, Jezu, o, o.
No, miał tutaj o tyle szczęście, że Jezu, silnik tutaj się uszkodził, to też spadek mobilności. <laughs> Jezu, Kubelwagen tylko może wykrywać co najwyżej te wszystkie jednostki. O, o. Czyżby saperzy szturmowi mieli zostać zabici? I tak jest! W odwrocie dostał pociskiem burzącym w dupala Hans. Verfluchte Partisant i tyle. Tylko Sherman ostrożnie tutaj dwa Raketenwerfery! I został zneutralizowany w przedni pancerz, co prawda, ale no niestety dwa działa. To jest troszeczkę za dużo, żeby to mm, podtrzymać przy życiu, przy życiu takiego Shermana. Ale kolejny jest już na polu bitwy i zapewne zaraz kolejny będzie w produkcji. To jakieś posunięcie, dwa oddziały Obersoldaten, no to już całkiem fajne siły są do ataku, no ale mimo wszystko nie ma, nie ma wsparcia pancernego, które by tutaj mogło przytrzymać tą właśnie linię frontu niemieckiego, niestety. A zaraz pewnie kolejny będzie bombardowanie kasetowe. <laughs> Ojejku, Niemcy nie przyzwali żadnego prawdziwego pojazdu w tej grze, tylko Kubelwagen sobie stoi za tym płotem. Ten Sherman powinien przejechać przez ten płot, to byłoby dobre. O, n, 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 n. Nadjechał. O, strzał burzący, duże skupisko piechoty. Znowu zostały użyte bomby kasetowe. I czyżby miał być trudny odwrót tych wszystkich jednostek? O, o lecą. Już jeden. Raketenwerfer zneutralizowany. Wszystkie jednostki o tyle miały farta, że nie miały, nie musiały wracać podczas tego śniegu. O, kolejni obry, o, Volksgrenadierzy to byli ci doświadczeni. To chyba są zbyt duże straty. pięćdziesiąt punktów zwycięstwa zostało. Sherman wjeżdża do bazy. Działo piechoty sobie tutaj stoi, ale no Sherman w bazie. Gdzie jest ten Raketenwerfer? Tutaj. <laughs> Nie ma zasięgu nawet, żeby strzelić w tego Shermana. Jezu, ile tu jest tych flaków? Strasznie dużo na tej mapie. Zawsze są najczęściej z trzy, dwa, no cztery może, ale tutaj chyba jest z pięć aż. A to jednak w tylny pancerz właśnie widzicie, zadają coś temu Shermanowi. O, pociski dymne. Tym działkom chyba nie można nakazać ostrzału. O, o, w tylny pancerz i jeden zdrowia <laughs> na jednej śrubce. Sherman uciekł z życiem, no ale to oczywiście już było taka tam honorowe wpuszczenie jeńców, bym to nazwał, może darowanie mu życia, ponieważ Niemcy właśnie są o krok od przegranej w punktach zwycięstwa. Szkoda, nawet nigdy nie użyli ognia zaporowego, bo nigdy nie mieli tyle amunicji. Tylko dwadzieścia pięć punktów, niemiaszkom zostało tylko dwadzieścia pięć punktów. Niestety, bardzo tutaj doświadczone jednostki amerykańskie to, co zmiażdżyły swojego przeciwnika. No, niestety, czasy kolejny, nie. <laughs> Bomby kasetowe, już chyba domyślam się, jak nazwę ten odcinek. <laughs> O Jezu. O Boże. Kolejne oddziały pomasakrowane. Kto posprząta tyle mięsa rozpaćkanego? Ja nie wiem.
Masakra tutaj się dzieje po prostu. Major nawet zajmuje punkt zwycięstwa. No i tyle. sześć, cztery, można liczyć na palcach. Widzowie, liczcie ze mną. trzy, dwa, jeden. No. Tyle. Przynajmniej żaden z niemieckich sztabów nie upadł, ale to koniec. Michciop. Można to nazwać, że zasypał swojego przeciwnika bombami kasetowymi na śmierć. Fajna to była całkiem gra. No rzadko się tak zdarza, że faktycznie aż pod sztab się podjedzie i żeby przeciwnik się nie poddał, nie? I żeby to tyle trwało. Ale fajnie było tak zobaczyć właśnie coś takiego odświeżającego, że faktycznie ee, tutaj zdarzyło się to obleżenie takie sztabowe, bym to nazwał. Jak widzicie, nawet w obronie Niemcy sobie całkiem spoko tutaj poradzili, zneutralizowali sporo tych Shermanów i tak dalej, no ale to... No wiecie, no obroną się jeszcze nikt nie wygrał, że tak powiem, nie? Zwłaszcza jeśli <laughs> wasz przeciwnik trzyma praktycznie całą mapę. No to to była totalna dominacja oczywiście zasobów i tak dalej. Nie wiem, czy te działa piechoty były odpowiednim wyborem. Patrzcie, nie zabiły zbyt dużo, zwłaszcza to drugie działo piechoty, nie wiem po co one było. Tak jakby, że wiadomo, że Amerykanie będą strasznie mobilni tutaj, ciągle podgryzać, podgryzać, a my będziemy musieli się bronić. To było takie dosyć dziwny wybór. Fajnie, że przeżyła haubica. Szkoda trochę tych Shermanów, że tam ile tam, dwa chyba padły. No ale cóż, taka jest wojna. No ale jak widzimy, ta cała kompania wsparcia zwiadu wreszcie tutaj do czegoś się przydała. Dobre wykorzystanie. No i takim akcentem się z wami żegnam, widzowie. Dzięki Michcio za nadesłanie tego i do następnego. Hej!